No, widzowie, pokazuję na razie doskonałe połączenie, tylko że nie widzę siebie. Mi się strona wczyta. A co będzie, to będzie. O! I Jazz zwróciło nową piosenkę. Właśnie chciałem K-Drop. Biedny jestem. No już tyle co wpłacałem i tyle co straciłem, to ja pier... Dajesz, robisz jak w 3 minuty. <laughs> No. No nie gadajcie, teraz mi nie ścina. No nie wierzę. A specjalnie siadłem tutaj pod biurko. Siada Tobi, FN i Mikołaj i ty. Docenicie tego live'a, zostawcie łapkę w górę. Specjalnie siadłem pod okno balkonowe. Tutaj. Zamiast siedzieć sobie tam na biurku. Teraz mnie ścina. No to mnie nie ścina. Tam mogę mieć swój internet, nie? I tak samo siedzieć tak jak tutaj. Ale sobie siadłem tutaj, żeby tam internet, bo on jest zaraz tam przy starym domu na strychu. To mój jest lepszy. Bo to sprawiedliwość, nie? Gdzie Jazz, zobaczymy. I małe opóźnienie? Fajnie, to fajnie. Słuchamy!
To piosenka już? Dobra, tej jakości nie zmieniam live'a już.
Dzięki za wasze komenty, poprzedni i następny. Za propsy i za hejty, które opisują nas.
Dzięki za wasze komenty, staramy się być lepsi.
Sorry za jakość. Czyli na razie na pokazuje. Nie no, Jazz jest. No to jest małe opóźnienie.
Tak to robi Gen Z, więc to powiem jeszcze raz.
Dzięki za wasze komenty, poprzedni i następny.
Za propsy i za hejty, które opisują nas.
Dzięki za wasze komenty, staramy się być lepsi.
Tak to robi Gen Z, więc to powiem jeszcze raz. Znowu czytam jakieś ploty, że w challenge'u chcę oszukać. Niech Faustyna chowa stopy. Nie, Fausti wiedzie z buta, więc spójrz na moje kroki. Moje nogi, moje uda, kompleksy robią się małe, jak się buja duża pupa. Albo
O Boże.
Gen Z, albo studia. Piszą, że muszę wybrać, podobno nie umiem przegrać, więc widocznie muszę wygrać. Tak, tak działa ambicja, choć sylwetka jest wypukła. Dobrze leży czarna bluza, chociaż czarny nie wyszczupla.
POV naszego top. Nie wiem, czy to hejt, czy props. Ta Hania to pick me girl. Ta Hania
Jezu święty!
to pick me boss. A mój chropowaty głos w komentarzach piszą nice. Serce znów daje na dłoń, chociaż czuć toksyczny vibe.
To nie tak, choć nie zmienię twego zdania, no bo znowu gdzieś czytałam, że Hania to ładna dama. Kiedy gramy w jakieś gry, mam dużą nadzieję, że to Bartek wygra, a nie ty.
Dzięki za wasze komenty, poprzedni i następny.
Za propsy i za hejty, które opisują nas.
Dzięki za wasze komenty, staramy się być lepsi.
Tak to robi Gen Z, więc to powiem jeszcze raz.
Dzięki za wasze komenty.
Bartek Kubicki, podruba Friza, no i Pateca. Podruba wszystkich! Wielu tak myśli, że chce się wybić tylko na ich plecach. A jako dzieciak, o których mało kto wiedział. Śmieszny na siłę? Tak się wybiłeś? Nie.
Ja mam po prostu to w genach, ej. Dlatego rosnę w lato, jesień, zimę, wiosnę, ej. Dlatego rosnę w sobie, wreszcie widzę postęp, ej. Ciągle progres, im więcej mam wiosen. Choć trochę za często Bartek moduluje głosem.
Ludzie piszą idź chłopaku, no bo dołączyłem potem. Nie pracuję w warzywniaku, ale piszą z ten koper. Znów widzę ten koment,
Fajne, fajne.
że jestem randomem, jak trafiłem do kanału, tak samo jak Tadzik Norek. Lecz nie muszę z niego wyjść, za to ty tu możesz wejść. Zobaczyć, jak spełniam sny. Daily wjeżdża w każdy dzień. Nie, nie uciekam w cień, więc muszę być oceniany. Chcę być jednak kimś więcej niż tylko chłopakiem Hani. Ej! Dzięki za wasze komenty, poprzedni i następny.
Za propsy i za hejty, które opisują nas.
Dzięki za wasze komenty, staramy się być lepsi.
Tak to robi Gen Z, więc to powiem jeszcze raz.
To ciągle co jakiś czas będę robić piosenki, żeby im się wyświetlenia zgadzały, tak?
20 listopada wszystkie oczy na nas. Po raz pierwszy w życiu wokół taki duży lincz. Długi dzień, długa noc, trochę poczytałam. Głupia deska logopeda, błąd popełnił. Tam do Y okazji chciałam działać, chciałam przygód. Wiem, że konsekwencją tego był ogromny przyrost widzów. Tych opinii różnych wiele pojawiają się bez liku. Każdy by chciał, bym zmieniła wszystko, na co nie mam wpływu, nie.
Stary, ja nigdy kasa nie zmieniła mnie.
Chociaż ktoś pisze wciąż, że ja bananem. Teraz każdy chce się napić, teraz każdy chce się bawić.
A jak
Ej, nie no, on to już ma, to oni mają w sobie to.
poszło info o mnie, to pół neta miało za nic. Tak łatwo jest kogoś zranić.
Czułem się wtedy jak no, jakbym to ja kogoś zabił.
Oceniali po okładce, a ja zawsze byłem sobą. Jak poznali trochę bardziej, no to nagle jestem spoko.
Dzięki i następny za propsy i za hejty, które Dzięki za wasze komenty, staramy się być lepsi.
Opisują nas.
Tak to robi Gen Z,
Więc to powiem jeszcze raz.
Dzięki za wasze komenty.
Fajne! Jeszcze raz słuchamy, czy nie?